Adam Jan Kanty Ostaszewski herbu Ostoja to arystokrata, syn ziemianina i pisarza Teofila Ostaszewskiego oraz wybitnej patriotki i działaczki społecznej Emmy z hrabiów Załuskich. W swoim pałacu we Wzdowie Ostaszewscy zgromadzili bardzo dużą ilość pamiątek patriotycznych, na przykład fortepian, na którym grał Chopin, księgi i starodruki. Była tam również bardzo bogata biblioteka zawierająca traktaty astronomiczne z piętnastego i szesnastego wieku, a nawet księga z odręcznymi notatkami wielkiego Mikołaja Kopernika na marginesie. Adam Ostaszewski często podróżując po świecie ciągle powiększał tą rodzinną kolekcję. Niektóre z elementów tego zbioru podarował Bibliotece Uniwersytetu Jagiellońskiego. Należy również wspomnieć, że pradziadek Adama, Michał Ostaszewski, był jednym z przywódców Konfederacji Barskiej i aktywnym zwolennikiem Konstytucji trzeciego maja. Młody Adam Ostaszewski był wszechstronnie wykształcony. Studiował w Krakowie, Paryżu, Wiedniu i Berlinie. Obronił doktoraty z filozofii i prawa. Płynnie władał i znał blisko dwadzieścia obcych języków, w tym takie egzotyczne jak perski, japoński i chiński. Nazywany był Leonardem ze Wzdowa ze względu na bardzo szeroki zakres swoich zainteresowań naukowych. Już od czasów studenckich pisał wiersze, malował, rzeźbił, komponował, a także kolekcjonował minerały i skamieliny zbierane na ziemiach Podkarpacia. Interesował się zoologią, botaniką, geometrią, a także modernizacją rolnictwa. Jednak najbardziej fascynowała go rodząca się wtedy awiacja. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku w Berlinie wziął udział w międzynarodowych zawodach balonowych, gdzie podczas wznoszenia się na oczach licznie zgromadzonej publiczności z kosza balonu, zresztą swojej własnej konstrukcji, wywiesił olbrzymią biało-czerwoną flagę.
Pruscy żandarmi pilnujący imprezy na próżno gwizdali i biegali po berlińskim placu. Biało-czerwona flaga wisiała na niebie nad Berlinem przez kilka godzin. Oprócz takich publicznych gestów na co dzień zawsze podkreślał swój patriotyzm i starał się działać na rzecz Polski. A pamiętajmy, że nie było jej wtedy na mapach świata. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku konstruuje on tak zwany silnik wybuchowy. Jest to prekursor współczesnych silników odrzutowych. Jego próby techniczne przeprowadza w nieodległym Krośnie. W następnym roku rozpoczyna budowę swojego pierwszego pionowzlotu, bo tak wtedy nazywano prekursorów współczesnych helikopterów. Nadaje mu nazwę Stibor jeden na cześć protoplasty rodu Ostaszewskich, księcia Ścibora ze Ściborzyc, słynnego w Europie średniowiecznej arystokraty, właściciela ponad trzydziestu zamków. Ostaszewski osobiście dokonuje oblotu Stibora w Krakowie, gdzie według relacji świadków wznosi się na wysokość około stu metrów, przelatując nad krakowskimi domami i utrzymując się dłuższy czas w powietrzu. W tysiąc dziewięćsetnym roku wyjeżdża do Francji i tam patentuje swój silnik hydrauliczny, a osiem lat później w Anglii patentuje koncepcję pionowzlotu, czyli prekursora współczesnych helikopterów. W tym samym czasie pracuje nad silnikiem gazowym i konstruuje szczelny nowy zbiornik na gaz. W tysiąc dziewięćset ósmym roku w swoim pałacu we Wzdowie Ostaszewski rozpoczyna budowę Stibora dwa, ulepszonej wersji pionowzlotu. Niestety nie jest w stanie zdobyć silnika o odpowiednio dużej mocy. Takie będą dostępne dopiero za trzydzieści lat. I dlatego postanawia zbudować prostszą według niego konstrukcję, czyli samolot. Powstaje wtedy wersja płatowca Ost jeden, która dzisiaj uważana jest za pierwszą polską konstrukcję lotniczą. Samolot jest oblatany we Francji w roku tysiąc dziewięćset dziewiątym. Dzisiaj encyklopedie całego świata podają informację, że pionierem budowy śmigłowców był Amerykanin rosyjskiego pochodzenia Igor Sikorski, który zbudował swoją pierwszą maszynę w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym. Ale pamiętajmy, że polski konstruktor już w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku zbudował maszynę, która wzniosła się nad krakowskimi kamienicami na prawie sto metrów.
W dziedzinie awiacji Ostaszewski miał tak duże osiągnięcia, że wyprzedzał najwybitniejszych wówczas na tym polu Francuzów. To przecież Francja była wtedy stolicą światowego lotnictwa. Francuzi dysponowali popularną na całym świecie prasą, która opisywała ich sukcesy, reklamując oczywiście osiągnięcia francuskich konstruktorów. Ostaszewski, osiadły we Wzdowie, czyli z punktu widzenia Paryża i Berlina gdzieś na krańcach Europy, nie miał szans promować swoich odkryć. Poza tym uważał się przecież za obywatela Polski, kraju, którego nie było na mapie Europy. Do końca życia w swoim majątku we Wzdowie na Podkarpaciu ciągle ulepsza swoje wynalazki. Tworzy również nowe, takie jak automat do gry w szachy, nowatorskie instrumenty badawcze z zakresu fizyki, astronomii czy też techniki druku. Adam Ostaszewski zmarł czwartego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku w Krakowie i został pochowany na cmentarzu w Jasieniowie.